Cześć, witajcie, ja jestem Godon, a to jest kolejny odcinek z trybu, no, no, z, no, z trybu Ultimate Team z gry FIFA trzynaście. Dzisiaj będzie otwieranie paczek około trzysta pięćdziesiąt tysięcy, bo zobaczcie, Błaszczykowski, Podolski, Ronaldo i Messi, to się naprawdę rzadko, za, przepraszam, rzadko zdarza. Ta, tyle dobrych piłkarzy było tutaj. Więc okej, zacznijmy, no po prostu zacznijmy otwierać paczki. E, jest ta pa-, jest tu paczka, o, nie, nie wiedziałem o niej. dwadzieścia cztery karty, głównie złote, siedem wyjątkowych. O, zobaczmy. Tworzymy, myślę, że dwie takie paczki. Łys. O, oczywiście źle, źle to przeczytałem, nie? O, monety jakieś, to to. O, cztery, jeden, dwa, jeden, dwa i tutaj Rojas. No, on może być drogi, dziewięćdziesiąt trzy tempa. Okej. Okay. No, wyślę go do klubu. I tego też. Uuu, Alexi Ferguson. To też go wysyłam. Oczywiście kontrakty. Jeszcze zobaczymy sobie formację. cztery, trzy, jeden, dwa, to tak średniawka, no i tysiąc monet. Okej, <clears throat> i reszta na szybką sprzedaż. Okej, jeszcze jedną taką paczkę otworzymy, ale może nie z nim, tylko z Hartem, bo podobno paczki z Hartem są spoko. Ram, Rems, Ram. Jaka słaba paczka. Wiem, wiem, to jest ten z Arsenalu. Chociaż ten w sumie. No, nic tu zbierać. Nie ma. No Jezu, modyfikacja menadżera. O, Milan podstawowy, Fiorentina podstawowy. Milana to możemy wystawić gdzieś tak. Nie wiem, ile on jest warty, więc nie będę ryzykował. No słaba paczka, no tego to nie ma co, no pięćdziesiąt sześć strzałów, to, to, to słabiutko. Okej, szybka sprzedaż i jak nie zejdziemy... Nie, dobra, to już normalną paczkę. Albo dobra, ostatnia. Ta i później do jakby do dwustu jedziemy tym Arszawin. No, nawet nieźle.
Oj, dwie monety, to to się podoba. Mm. Kogo wysyłam do klubu? Na pewno... Chociaż on ma małe strzały, ale niech będzie. On. I Arszawin. On miał lewy napastnik na cztery trzy trzy. cztery cztery. <laughs> Lubię takie, taki duplikat mi się podoba. A puścimy na trzy godzinki, tam dojdzie do odpowiedniej ceny. Jeszcze go szybko zobaczę. Hmm, w sumie go też można, bo on siedemdziesiąt osiem tempa. No, go też wysyłamy. Higuita. Hmm, no dobra, reszta już szybka sprzedaż. Okej, i o, akurat równo trzysta, to idziemy teraz do dwustu tymi paczkami. Pierwsza, a w niej... No Jezu, nawet nie wiem, jak to się czyta. O, jakaś, jakaś, jakaś pozycja, pewnie to jest, to pewnie lewy obrońca, lewy cofnięty skrzydłowy, czy coś takiego. O nie, środkowy napastnik, środkowy pomocnik ofensywny. Też, nie, to nie ma co. Wszystkie karty usuwam szybką sprzedażą. <clears throat> Przepraszam. Tutaj znowu ten typek. Mhm. No, że jakoś sprzeda się. Mm, nie, nie, nie lubię tak. Okej, zobaczcie, ile już nagrywam. No, dopiero pięć minut około. Maxwell. Może być. Znaczy znam go jakoś mniej więcej. O, tutaj wszystkie idą do mnie. Chociaż jeszcze lewy... Napastnik, środkowy napastnik, no. Serio. Ja liczę na lepszych piłkarzy. Nie, naprawdę, to, to jest naprawdę jedna wielka loteria. Teraz Karim Benzema. To sić. Co? No, chociaż kontrakty. Chociaż? Nie, ty, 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 ty do mnie. siedemdziesiąt osiem tempa i siedemdziesiąt chyba tam. No, duży, duży, dobry jest, nie? W ogóle jak ja się motam. Czekajcie. Okej. Jeszcze? Dobra. Kolejna paczka.
K K Hill, tak? Dobrze? Aha, to nawet nie ten, o którym ja myślałem. No, monetki. On schodzi zawsze. O tak, okej. Reszta szybką sprzedaż. No proszę, jej dajcie kogoś dobrego. Jeszcze około osiem paczek na, na tym odcinku. Jego K P. O, chociaż znowu monety, no. Nie, nic, nic. O, jakby tak z dwa tygodnie wcześniej, to on był wtedy inform. I on by trzydzieści tysięcy chyba kosztował. Jezu. Porażka. Chociaż Mario Balotelliego teraz tego, co w Milanie, to naprawdę on jest o dziwo bardzo, bardzo drogi. Okej, jedziemy. No nie. <laughs> No i jej! Ludzie to trafiają Messiego i Ronaldo pod rząd, a ja... O, Hart. Podobno te paczki właśnie z Hartem to są takie spoczko. No, chyba wiem, który to. Ta, ten z Lewantet. Nie, szybkość go wykluczę. No i ten, to jest Izrael? No, Izraelczyk. Z Chelsea. O, Messi. Messi, daj mi Messiego. Michael. Obi... Michael? Obi Michael? A. O, cztery, cztery, dwa. To będzie kosztowało tak cztery K kafli. To wysyłam do jednorazowych i resztę na quick sell. Okej, widzimy się za chwilkę. Dobra, ja już jestem. Tylko zobaczę. Aha, się przez chwilę przestraszyłem, czy ja mam mikrofon włączony. Ej, sorry. O Jezu, no. O, paczka, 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 paczka. A w paczce Messi. Jedna darmowa złota. Otworzymy ją na koniec. <gasps> Nie to, kurde. No będę musiał później tego szukać. <clears throat> Okej, kolejna paczka.
Się zastanawiam, czy tego po prostu nie przerwać i sobie tych dwustu ka nie zatrzymać. Eee, Suniu. O, Chelsea wyjazdowy to jakoś tak może zejdzie. Nie wiem, po ile on chodzi. A Milano to wiem, że jest dużo fanów, to oni tam będą kupować. Embia. No, chociaż, chociaż, chociaż. Dobre, lubię je, lubię. No, wyślę sobie. Eee. Też nie ma co zbierać. Jezu, jej, no weźcie wy tacy nie bądźcie. Bosingwa, tak? Tak, złoty Bosingwa. Złoty po prostu rare. Ten rare niszczy. Prawy skrzydłowy, prawy napastnik. <clears throat> Zachowam sobie, bo nie wiem, to kosztuje. W poszukiwaniu Messiego, a, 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 a Rudolfa mamy. A, Chodulfa. Nie wiem, teraz pewnie będzie, no. U, to jest drogie. Znaczy, no nie aż takie drogie, dwa tysiące około. cztery, pięć, jeden. Dobra, dwie ostatnie paczki w tym odcinku. Pepe! Pepe z Realu? Tak! Jest! Pepe! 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 Jest! Wreszcie ktoś dobry. Sorki, sorki, że się tak, że tak krzyknąłem, tak bum, znienacka. Ale myślałem, czy to nie jest ten Pepe też z Juventusu, bo nie wiem, nie, nie trafiłem jeszcze Pepe z Juventusu, więc nie wiem, jak to by, czy tam by było pisał Simone Pepe, czy po prostu Pepe. Jest. Sania. Niestety duplikat. Sania, och, coś czuję, że to był moment zwrotny. Albo już po prostu moje, moje szczęście się wykorzystało na dzisiaj. Okej, ja się z wami żegnam. To był pierwszy odcinek w poszukiwaniu Messiego.